D S siedem za ponad trzysta czterdzieści tysięcy złotych i Mercedes G L C Coupe za trzysta siedemdziesiąt z tym pakietem A M G, ale trochę doposażony. Oczywiście dwie hybrydy plug-in. Jeżeli będziecie dużo jeździć na elektrykach, to to ma sens. W przypadku tego samochodu w dobrych warunkach da się przejechać no czterdzieści. Tutaj deklaracja to jest sto dwadzieścia. Tutaj jest spalanie sześć przecinek cztery, także całkiem nieźle. W przypadku tego auta ocieramy się o takie osiem z kawałkiem. pięćset czterdzieści pięć litrów, jeżeli chodzi o ten bagażnik. D S pod tym względem jest lepszy, pięćset pięćdziesiąt pięć. Trochę tutaj czuć latami dziewięćdziesiątymi. Myślę o kolorze tej sztucznej skóry. Czy to jest drewno? To jest dobre pytanie, ale wygląda to bardzo zacnie. Jest tutaj bardzo, bardzo oryginalnie. Jest to obszyte skórą. Nie należy patrzeć niżej, bo jak się spojrzy niżej, to okazuje się, że no tutaj jednak jesteśmy w P S A. Ta cena tego auta jest troszkę nieuzasadniona. Trochę D S jest takim autem, który no, aspiruje gdzieś do tego premium. Całkiem nieźle mu to wychodzi, ale ja wybrałbym Mercedesa.